Przed kusem.
Proszę Państwa, podaję wynik końcowy ogiera Hel czterdzieści jeden trzydzieści trzy.
Julcia?
Za chwilę podamy ocenę średnią ogiera Nurmi. A przed Państwem ogier z numerem katalogowym trzy, urodzony w dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Najgrzeczniej chyba chodzi, nie? Mhm. Dla mnie trzęsie rękami. <laughs> Skręcali ładnie.
Proszę Państwa, ocena drugiego ogiera czterdzieści dwa punkty. Tutaj pewne techniczne problemy mieliśmy, więc podaję. Ogier Hel pani Dagmary Berlin uzyskał czterdzieści dwa punkty ostatecznie po tutaj dwukrotnym sprawdzeniu i ogier Nurmi również czterdzieści dwa punkty. Więc dwa ogiery z oceną powyżej czterdziestu punktów. Bardzo, bardzo można powiedzieć, no przyzwoita, żeby nie powiedzieć prawie bardzo
No jest mama. Już płacze, nie będzie. Ona do mamusi musi iść.
Mamusi?
dobra ocena jednego i drugiego ogiera. A przed komisją i przed Państwem jedenastoletni, zapisano w dokumentach jasno-myszaty ogier.
Co to mu kazali jeszcze zrobić? Coś?
E, chyba już nie.
osiem. Ocena budowy. To również trzy ósemki, czyli trzy oceny bardzo do-, dobre, przepraszam.
Oj.
Ocena stępa osiem, osiem, osiem.
Same ósemki.
Ocena kłusa
Mhm.
Dziewięć, dziewięć daj.
siedem, osiem, siedem. Ogólne wrażenie, przygotowanie, prezentacja dziewięć, dziewięć, dziewięć.
Kurde.
Trzy oceny bardzo dobre.
Mhm.
Jak widzicie Państwo, prosimy kolejnego ogiera na płytę numer cztery. Sędziowie klacze być może źrebne prowadzą Parys i Wardar, zaprzęg z Gładyszowa. Drugim jest para Goral Uncja i Goral Uganda, a trzecim zaprzęg z Porąbki Iwkowskiej, Wojciech Krzyżak, Czwartym pan Leszek Przybyłowicz, Stanisław Stasiowski, Andrzej Peregrym, Mariusz Boruta. Dziękuję bardzo szczególnie ekipom za przyjazd, za potwierdzenie przyjazdu, za bardzo zdyscyplinowane zaprezentowanie się w tym konkursie i solidarne dostarczenie nam przez wszystkie zaprzęgi emocji. Dziękuję bardzo. Tutaj wykonanie
Się chyba nikt nie spodziewał, ale no los tak chciał.
Julcia!
Julcia, to jest dla ciebie nagroda.
Julcia, tam pani ma. Julcia!
Proszę Państwa, to jest naprawdę niesamowita historia. Córka właściciela wygrała nagrodę publiczności. No, ale popatrz, jak się zna. Wiedziała, na jakiego konia zagłosować. Brawo, ale to się przyda. To jest, proszę Państwa, z tego co widziałem, bardzo pięknej urody plecak, a że dziecko pójdzie za cztery lata do szkoły, będzie miało jak znalazł. Dziękujemy organizatorom, dziękujemy Państwu, dziękujemy panu marszałkowi, panu sekretarzowi, panu dyrektorowi za wręczenie nagród. Proszę Państwa, a za chwileczkę dalsza część programu. Mamy nadzieję, że
Gratuluję, piękna. O, jaka nie wesoła. To jest ze szkła. Brawo, brawo. Wszelakiej, wszelakiej pomyślności, co by ta hodowla konia była bardziej opłacalna, a wszelakiej pomyślności dla rodziny. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Bardzo, bardzo proszę, oczywiście, panie dyrektorze. Ale proszę jeszcze nie odchodzić, bo państwo będziecie losować z tych, co na was głosowali.
To mamy sierotkę Marysię, tylko w parafii.
Panie, Panie Marszałku, Szanowni Państwo, przede wszystkim drodzy hodowcy, rolnicy.
Harnaś. Piąte miejsce w klasie wręczy prezes Okręgowego Związku Hodowców Koni w Rzeszowie, pan Wacław Gubernat. Bardzo proszę, panie prezesie. I nagroda wędruje do pana Roberta Szudy. Bardzo proszę. I oklaski jak najbardziej również dla tej, tego wyróżnienia. Państwa, za chwilę czempionat klaczy. Proszę o przygotowanie za chwilę klaczy.